Siła i honor. Witam wszystkich we vlogu. Vlogu tym razem nie treningowym, a vlogu z zawodów. Dzisiaj jest dzień przed zawodami. Ja właśnie jadę do barbera, trochę się ogolić, żeby jakoś wyglądać na zawodach, jakoś się prezentować. Dzisiaj wyruszamy koło godziny 11. Plan jest taki, żeby zdążyć na godzinę 18 na samą wagę, tak żeby można było spokojnie w sobotę sobie pospać, zregenerować się, ponieważ start właśnie jest w sobotę. Zaczynam przysiady o godzinie 19:30. Tak żeby będziecie mogli zobaczyć dzień z zawodów, jak to wszystko wygląda. Zobaczymy, co się uda nagrać, może coś z trasy nagramy, co będę jadł, czym będę się ładował. No i później już same zawody i cała otoczka. Także zapraszam do oglądania i pozdrawiam wszystkich. Siła i honor. Jesteśmy w trasie. Czas na ładowanko. McDonaldzik, czyli frytki, jakiś McChicken, do tego kawusian i tu versus posiłek fitness kulturystyczny, czyli kleik nie, a to akurat nie polecamy tego.
Kleik ryżowy z masłem orzechowym, bananem i białkiem.
Godzina drogi na halę. W sumie prawie 2 godziny, jeśli chodzi o wagę, bo jest, zaczyna się od 18, także powinniśmy zdążyć spokojnie. Ja zabieram się za kolejny posiłek. Bardzo gruby, ponieważ jest mega kaloryczny. 450 ml mleka 3,2, chałwa 100 gram, herbatniki 100 gram i do tego odżywka białkowa. Także ładujemy, zobaczymy jak z moją wagą. Co prawda chciałbym się zmieścić w kategorii do 125 kg, ale ta waga ostatnio mi się troszkę wahała wyżej 126, 127, także podejrzewam, że być może się nie zmieszczę do tej 125, ale nic się nie stanie, jeśli będę wyżej, bo na ten moment dla mnie liczy się tylko poprawa wyniku i total, a nie punkty DOC czy po prostu kategoria. Także zobaczymy się już pewnie przed halą i na wadze. A tutaj posiłek, którego też również nie polecamy, <laughs> jeśli chodzi o trójboistów, czyli bataty, warzywa i kurczak. Chyba że ktoś jest chudym szczurem, to jak najbardziej.
<laughs> Smakuje.
<laughs>
I heard your voice through a photograph.
I thought it up and brought up the past. Once you know you can never go back, I gotta take it on me.
No i nadszedł dzień dzisiejszy, dzień zawodów. Wczoraj byłem na wadze, waga wyniosła 127 kg, także nie załapałem się do kategorii 125, ale nic się nie stało. Także będę łączony w kategorii 140 plus 140. Start mam troszeczkę bardziej opóźniony, ponieważ przysiady zaczynamy o godzinie 19:40, klatka 21:25, a ciągi 23:10, także będzie to dla mnie trochę nowość, ponieważ nigdy nie startowałem tak późno, ale mam nadzieję, że udzieli mi się ta atmosfera, adrenalina i wyjdzie wszystko po mojej myśli. Nowa koszuleczka, jak zwykle stosik od Polskiej Ligi Trójboju. Ja już po śniadaniu odpoczywam, regeneruję się dzisiaj, niestety pogoda nie dopisuje. Na Śląsku bardzo dużo deszczu, powodzie, nawet nie ma się gdzie przejść, przespacerować. Także pewnie niedługo zobaczymy się już na hali i na samych zawodach, także trzymajcie kciuki.
Jak rozgrzewka?
Fajnie. Co?
Jak rozgrzewka?
Na razie jest zajebiście wszystko.
Minuta do startu. Prosimy sędziów na stanowiska. Hubert Dawidowski. Podejście niezaliczone. Jakub Szewczyk podejdzie do 260.
Podejście zaliczone. Podejście zaliczone. Do ciężaru 205 kg.
Świeżo po przysiadach. Wszystko nie poszło do końca, jakbym chciał, ale to jest rekord o 10 kg, także cel minimum wykonany. Zeszło ze mnie ciśnienie, teraz lecimy z klatką, potem ciągami. Wiem już nad czym pracować, porozmawiałem z trenerem, bo troszeczkę ta głębokość kuleje z jednej strony, rotujemy na jedną stronę, ale jest pozytywnie, zajebiście i jedziemy z tematem.
Co teraz?
Słucham?
Co teraz?
Teraz przygotowujemy się do wyciskania, aktywacja, rozgrzewka. Zaczynam 187,5 kg, myślę, że to powinna być formalność. I zobaczymy, co da się zrobić. No liczę na te 200 dzisiaj, nie?
Podejście zaliczone.
Podejście nie udało.
Jestem już po wyciskaniu. Jestem znowu zadowolony. 2 na 3 podejścia zaliczone. Pierwsze 187,5 dosyć gładko, potem 195 fajnie wywalczone. Był atak na 200 kg, ale niestety cały czas ta głowa gdzieś zablokowana na 200 kg. Ale najważniejsze, rekord pobity o 2,5 kg, czyli cały czas idę do przodu, jest dobrze, jestem już zadowolony.
Podejście zaliczone. Aleksandr Żółtenko, 230.
Teraz martwe ciągi, są one troszkę dla mnie zagadką, bo to jednak ostatnie treningi nie były zbyt udane. Zaczynam 270 kg, no i zobaczymy. Ja postaram się po prostu dobrze bawić i zobaczymy, co się uda z tego ugrać. Do zobaczenia.
Podejście zaliczone. Szykuje się Bartłomiej Jaruga. Podejście zaliczone Hubert Dawidowski. Szykuje się Jakub Szewczyk. Podejście nieudane. O 320 160.
Ja już po ciągach, godzina 23:10, zaczęliśmy ciągi. Nie ukrywam, że dało już to w kość, bo nigdy nie robiłem tak treningu późno, a to dopiero zawody. Jest mały niedosyt, 270 kg tylko. Było dwukrotne podejście po 290, ale była walka, walczyłem. Cały czas gdzieś ta głowa nie pracuje tak jak trzeba, ale wiem, nad czym pracować. Generalnie total poprawiono 5 kg. Nie jest to może jakiś super wynik, ale zawsze jakiś progres. Także ja jestem generalnie zadowolony z całego rezultatu. Jest nad czym pracować, walczymy dalej. Teraz cel to marzec. No i tam już będę naprawdę chciał się zbliżyć pod to 800. I to chyba tyle. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Może jeszcze jakieś podsumowanie nagram na spokojnie. I wtedy po prostu powiem to na chłodno, co o tym wszystkim myślę, bo teraz wszystko jest na gorąco. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i siła i honor. <laughs>